I zadanie trzydzieste piąte. Oblicz pole trapezu równoramiennego, w którym przekątna o długości dwanaście centymetrów tworzy z dłuższą podstawą kąt o mierze trzydzieści stopni. Trochę co innego, ale obliczenia też nie będą jakieś strasznie trudne. Mamy tutaj trapez równoramienny, więc oznaczę podstawę jako A i B, ramiona jako C i C. Mamy długość przekątnej, tak? Ta przekątna ma długość dwanaście i ona tworzy z dłuższą podstawą kąt o mierze trzydzieści stopni. Tak naprawdę tworzy z obiema podstawami kąt o mierze trzydzieści, tutaj też masz trzydzieści, bo to są po prostu kąty naprzemianległe, więc jak tu powiedzieli, że jest trzydzieści, to z automatu wiemy, że tutaj też tyle będzie. No, ale skupmy się tu na tym. No, co możemy z tym zrobić? No, twierdzenia kosinusów tutaj nie zastosujemy, dlatego że no mamy kąt, ok, kosinus kąta byśmy policzyli, ale mamy tylko jedną długość boku. Gdybyśmy jeszcze mieli na przykład długość ramienia albo długość tej podstawy, to moglibyśmy z twierdzenia kosinusów tutaj sobie obliczyć długość tego trzeciego boku w tym trójkącie, który nam tutaj powstał, tak? Bo ta przekątna podzieliła nam ten trapez na dwa trójkąty i o jednym wiemy właśnie, jaki ma kąt wewnętrzny. Więc twierdzenie kosinusów tak trochę nie bardzo, bo tutaj mamy za mało danych, ale no, ponieważ jest kąt, to gdzieś go musimy wykorzystać i pamiętaj, że kąty dobrze chodzą z kątem prostym, tak? Więc poprowadźmy sobie tu wysokość. Mamy obliczyć pole, więc w ogóle ta wysokość też nam się tu przyda. No i to się nam ładnie klei. Wysokość będzie do pola i wysokość będzie do tego, że wykorzystamy ją do tego kąta trzydzieści stopni, tak? Czyli patrząc tu teraz na ten trójkąt właśnie, który tu mamy, mamy trójkąt znowu ekierkowy, <laughs> więc znowu jeśli chcesz, to sobie tu powpisuj od razu te długości, które Ci pasują. Ja, tak jak mówię, chcę teraz przećwiczyć w lekcji z trygonometrii trygonometrię, więc otwieram wzory trygonometryczne. Mam w takim razie długość przeciwprostokątnej i no tu mam długość H. Pamiętaj, że ten zielony odcinek nie ma długości A. To jest tylko fragment podstawy, która w całości, podstawa odtąd dotąd ma długość A. Więc tego na razie tu nie obliczam, zajmę się tą wysokością, bo ona na pewno mi się przyda. A co z tym odcinkiem, to zaraz zobaczymy. Więc będę miała przyprostokątną leżącą naprzeciwko kąta trzydzieści stopni, a więc tutaj będę miała A, A i C, no to z tego poskładam sinusa. Czyli sinus kąta trzydzieści stopni to będzie H do dwunastu, sinus trzydzieści to jest jedna druga, to sprawdzamy w tablicach, albo pamiętamy, jak to tam umie. Sinus trzydzieści to jest jedna druga, czyli h przez dwanaście równa się jedna druga mnożę przez dwanaście, h jest równe sześć. No i co teraz mogę policzyć? Potrzebne mi, by mi było a plus b na dwa, potrzebne by mi były długości podstaw w takim razie, ale pamiętaj, że nie jest wymagane, że ty musisz obliczyć osobno a, osobno b i potem to dodać i podzielić na dwa, bo jeżeli gdzieś w jakikolwiek sposób wyczarujesz w tym zadaniu, jaka jest wartość sumy a plus b, to to jest ok. Ty masz po prostu tu wstawić a plus b na dwa razy h i obojętnie, czy to policzysz jako osobno a plus osobno b, bo będziesz miał te wartości, czy po prostu w jakiś sposób wyczarujesz właśnie a plus b. Więc tak, poprowadźmy sobie tutaj drugą wysokość i teraz wiemy właśnie, że pomiędzy tymi wysokościami na tej dłuższej podstawie mamy odcinek równy długości tej krótszej podstawy, tak? Do tego jeszcze wiemy, że tutaj jest to trójkąt równoramienny, więc te odcinki, które tu odstają poza te punkty wyznaczane przez wysokości, są równej długości, tak? Więc tutaj mamy odcinek o długości a minus właśnie to b i podzielony na dwa, tak? No bo generalnie na te dwa odcinki tutaj zostanie nam a minus b, a ponieważ one są równe, to dzielisz to na dwa, czyli tu masz a minus b na dwa. I teraz jakiej długości jest w takim razie ten odcinek? No tutaj z całego odcinka A wycięliśmy tyle, czyli po prostu A odjąć dokładnie tyle, prawda? Czyli ile to będzie? Spróbuj to sobie uporządkować, żeby zobaczyć, jak ten zapis będzie w najprostszej formie. Wspólny mianownik to będzie dwa, czyli mam dwa a na dwa minus a minus b na dwa. Wspólna kreska, tylko pamiętaj, że tu wtedy musisz wstawić nawias, bo ten minus tyczy się całego tego wyrażenia w liczniku, czyli mam dwa a minus a minus b. Zatem dwa a minus a plus b, czyli a plus b na dwa. Zobacz, to to jest dokładnie to, tak? Czyli ten odcinek czerwony tutaj, to co mi tu wyszło, ten odcinek, ma wzór a plus b na dwa, a więc dokładnie to, co się znajduje we wzorze na pole trapezu. Wysokość już mamy, więc jak sobie obliczymy długość, znaczy wartość tego wyrażenia, tak? Czyli długość tego czerwonego odcinka, no to, to tu wstawimy, pomnożymy i gotowe. Jak obliczyć długość tego czerwonego odcinka? No tu z Pitagorasa, patrząc na ten trójkąt tu prostokątny o dwóch zielonych bokach, jednym czerwonym, możemy sobie to z Pitagorasa obliczyć. Napiszę tu x, żeby to nie było takie mylące, że jakieś tam wzory musisz stosować dodatkowe czy coś. Będzie tu x, czyli czerwony to jest x, a więc mam x kwadrat plus sześć kwadrat równa się dwanaście kwadrat, no i przeliczasz, ile jest x, tak? Czyli x kwadrat to będzie w takim razie sto osiem. Pierwiastkujesz, dobrze by było wyciągnąć czynnik przed pierwiastek. Jak to zrobić? Jeżeli masz dużą liczbę i nie widzisz tego od razu, albo w ogóle masz dowolną liczbę, chcesz wyciągnąć czynnik przed pierwiastek i nie widzisz tego od razu, to polecam zrobić sobie tutaj rozkład na czynniki pierwsze. Czyli tak jak tam w szkole podstawowej kiedyś sobie w słupeczku to zapisywałeś, masz sto osiem i dzielisz na najmniejszą możliwą liczbę pierwszą, a więc na dwa. No da się podzielić, wychodzi pięćdziesiąt cztery. Czy da się podzielić znowu na dwa? Da się, wychodzi dwadzieścia siedem. Na dwa się już nie da, więc czy da się na kolejną liczbę pierwszą? Kolejna liczba pierwsza to będzie trzy. No da się. No i tutaj widzisz, że jeszcze ta trójka trochę poleci, aż do końca, tak? Co nam daje ten rozkład na czynniki pierwsze? To, że tutaj, jeżeli znajdziesz w tym rozkładzie, w tym, co tutaj wypisałeś z tej prawej strony, jeżeli znajdziesz jakieś pary, a znalazłeś tutaj, to te pary możesz po prostu wyciągnąć przed ten pierwiastek, tak? Więc x to będzie dwa, ale już właśnie nie dwa razy dwa, tylko po prostu dwa. Bo chodzi o to, że te sto osiem to było dwa razy dwa, czyli cztery, a pierwiastek z czterech to dwa.
Razy dziewięć, a pierwiastek z dziewięć to trzy. No i tu już został nam sam pierwiastek i to zostanie faktycznie pod pierwiastkiem, czyli tam, gdzie znajdziesz pary, to wyciągasz tę parę, ale już no jednokrotnie, tak? Jeden element tej pary wyciągasz przed pierwiastek, znowu przed pierwiastek, czyli dwa razy trzy, a więc mamy sześć pierwiastków z trzech. I możesz sobie zobaczyć, że faktycznie sto osiem to będzie trzydzieści sześć razy trzy, a pierwiastek z trzydzieści sześć to sześć. Tylko czasem ciężko jest wpaść na to, jak tutaj to rozłożyć, żeby wyciągnąć sobie pierwiastek. No to tu masz taki sposób, gdzie nie musisz wpadać na żaden pomysł, tylko korzystasz z własności rozkładu na iloczyn. Czyli masz ten x, a więc masz właśnie a plus b na dwa równe sześć pierwiastek z trzech. Podstawiasz tu do tego wzoru na pole, czyli masz pole równe sześć pierwiastków z trzech razy sześć, czyli trzydzieści sześć pierwiastków z trzech centymetrów kwadratowych, dlatego że tutaj miałeś jedną długość podaną i ona była podana w centymetrach, więc ty musisz też wynik podać w jednostkach odpowiadających temu, co masz w poleceniu. Jeżeli nic nie przeliczałeś na inne jednostki, to zostajemy przy tym, tylko że pole będzie w centymetrach kwadratowych, więc to jest wynik w tym zadaniu.